Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Bardzo ważne pytania w ramach wolności zdrowotnościowej, acz zacznę od fragmentu książki Nauka, jak zostać bogatym, sztuka wzbogacania, Wallace Wattles, książka z 1900 początków tamtegoż stulecia. I książka, którą warto przeczytać. Oczywiście ona skupia się na bogactwie, na pieniądzach, acz nie ma, należy, trzeba pamiętać o tym, że bogactwo, obfitość zawiera się nie tylko w posiadaniu pieniędzy. Powiem więcej, znam bardzo wielu bogatych, bardzo bogatych ludzi, o których mogę powiedzieć, że są w pełnej obfitości, są bogaci autentycznie, nie tylko poprzez pieniądze, ale również znam wielu takich i często zresztą publikatory podają, że ktoś bardzo, bardzo bogaty podjął decyzję o skróceniu pobytu na tej planecie, jakoż istota tam, nazwijmy to dusza człowiecza, bo jego walor obfitości zamykał się tylko w pieniądzach i wtedy jest pewien dylemat. Zatem obfitość i bogactwo to jest troszkę coś szerzej. No, oczywiście każdy w którymś momencie sam definiuje, sam decyduje na jak dalece, znaczy sam, powiedzmy sobie, dla wolności nie ma nic gorszego niż syty niewolnik, prawda? Co ostatnimi czasy się świetnie sprawdza, zresztą nawet odpowiedzią, że coś jest na rzeczy w tym, co powiedziałem, jest te show, które było tutaj w wykonaniu wszystkich świętych wiszących na płotach, starających się o dostanie się do Sejmu, Senatu, prawda? No i te show pokazało, jak dalece ludzie łyknęli temat, że mają wpływ na to, idą często w dobrej wierze, mówiąc bardzo często, niestety, że muszą wybrać mniejsze zło. Nie ma mniejszego ani większego zła. Zło to jest zło, to jest dobro, jest dobro, acz w różnych rozważaniach filozoficznych istnieje też opcja, że właściwie zło jako takie nie istnieje. Ono jest generowane poprzez lęki, strachy między innymi. No ale okej, to pewnie na inny czas, inne nagranie. Otóż zacznę od cytatu z tejżeż książki. Celem wszystkich form życia jest rozwój, a wszystko, co żyje, ma prawo do takiego poziomu rozwoju, jaki jest w stanie osiągnąć. I powiedzmy sobie te show, które było, ta frekwencja, której się wybitnie cieszą ci, którzy w ten sposób uzyskali, powiedzmy sobie, impuls do wykonywania w dalszym ciągu rozkazów przychodzących z zewnątrz, które nie do końca służą tobie jako człowiekowi, bardziej służą, aby czerpać z ciebie nie tylko finanse, ale energię i parę jeszcze innych rzeczy. Zatem celem wszystkich form życia jest rozwój, a wszystko, co żyje, ma prawo do takiego poziomu rozwoju, jaki jest w stanie osiągnąć. Ludzkie prawo do życia oznacza prawo do wolnego, niczym nieograniczonego użytkowania wszelkich rzeczy niezbędnych do najpełniejszego umysłowego, duchowego czy fizycznego rozwoju. Innymi słowy oznacza prawo do bogacenia się. Być bogatym to nie znaczy zadowalać się niewielką ilością. Nikt nie powinien czuć się usatysfakcjonowany małością, jeśli jest w stanie używać i cieszyć się rzeczami, podkreślam, i cieszyć się rzeczami o wiele większymi. Celem natury jest postęp i rozwój życia. A każdy człowiek, i tutaj mój trend, istota dusza człowiecza, powinien posiadać wszystko to, co służy sile, elegancji, pięknu i bogactwu życia. Akceptować mniej znaczy grzeszyć. Oczywiście są to pewnego rodzaju też metafory w tym ubrane, ale to jest też jak ta przypowieść biblijna, która mówi o tych synach, którzy dostali każdy po ileś talarów i w konsekwencji, kiedy wrócił ojciec i zobaczył, że ten, który dostał najmniej, zakopał tego talara, czy jednego, czy dwa, nieważne, poniekąd nie wzbudził zadowolenia u ojca, dlatego że nie pomnożył, a talent to dosłownie też chodzi o talent, o twój talent, nie tylko o ten finans, prawda? Człowiek bogaty to ten, który posiada wszystko, co niezbędne, a jego życie ograniczone jest wyłącznie pułapem osobistych możliwości. Życie osiągnęło znaczny postęp i stało się tak złożone, że nawet najbardziej przeciętni ludzie potrzebują czegoś więcej. Itd. Itp. Przejdźmy zatem do bardzo ważnego pytania w ramach wolności zdrowotnościowej, która jest możliwa przy realizacji oczywiście dwóch praw naturalnych. Ja je zdefiniowałem w ten sposób, że cokolwiek czynisz, czyń w taki sposób, aby nie krzywdzić siebie, i drugie prawo, cokolwiek czynisz, czyń w taki sposób, aby nie krzywdzić innych, nie krzywdząc siebie. I twoje zdrowie. Piołun bylica, bylica roczna, wrotycz, dziurawiec, yerba mate. I właśnie myślę, czy coś jeszcze dodałem. No chyba ostatnio też Damianę, bo Damiana ma kolosalny, bo niektórzy kojarzą Damianę tylko jako afrodyzjakiem, a jak tak się poczyta, proszę wejść na Taoria.pl i zobaczyć, jak dalece jest to fantastyczna rzecz. I tutaj z pełną odpowiedzialnością powiem, że połączenie na przykład moringi, gojnika właśnie z Damianą, znakomitym rozwiązaniem w okresie tym takim trochę dziwnym, pamiętając, dziwnym w sensie, że ludziska mówią, no muszę budować odporność. Odporność się generalnie buduje w okresie wcześniejszym, czyli skopiemy studnię wcześniej, zanim zacznie się palić. Dobrze, ale wracamy do pytania. Jest taka playlista, bardzo ważne pytania na naszym Elżbieta Szymon Spolankiewicz Taoria TV. No i tam będzie to między innymi z tego cyklu tam będą umieszczane i to bardzo ważne pytanie jest bardzo proste, nieskomplikowane, ale dające do myślenia i może czasami kogoś zaboleć. Dlatego z góry przepraszam ewentualnie, jeśli do tego pytania dojdziesz i ono cię troszkę wkurzy, a tym bardziej mój komentarz do tego, to po prostu nie słuchaj, nie oglądaj i nagraj swój materiał, który z chęcią obejrzę i daj znać, że go nagrałeś. Pytanie. Czy jesteś mea culpa i czy przypadkiem nie masz zakodowanego, że nie jesteś godzien, mimo że w pewnych księgach jest napisane, że jesteś na wzór i podobieństwo? Zatem skoro jesteś na wzór i podobieństwo, odpowiedz sobie na pytanie, czy jesteś mea culpa, czy też jesteś istotą, która wie, że grasica to jest fantastyczny rezonator, oprócz tego, że bardzo określone limfocyty produkuje, że ten rezonator grasica, jeśli tam powiedzmy w niego uderzasz, to jest rezonator, to byłoby dobrze, żebyś tam bardziej mówił, że kochasz siebie, prawda, że kochasz cały świat, że wymienić swoje imię, bo to idzie do szyszynki, do tego głównego rytmizatora z kolei organizmu, który w konsekwencji jest odpowiedzialny za wiele rzeczy, układ hormonalny itd., itp., ale również układ limfatyczny, układ limfatyczny mózgu, układ limfatyczny ciała, bo musi dobrze rezonować. Tu jeśli chodzi o rezonans, to też podpowiem taką rzecz, że jeśli w tych okresach, w których skacze temperatura czasami bardzo wysoko i dobrze ją wtedy na przykład jedna z naszych klientek pelargonią afrykańską zbija to u dzieciątek, żadnych innych dziwnych rzeczy. Robi to w sposób, po prostu to znakomicie działa, dlatego dokłada oczywiście element nie mea culpa, tylko ja tutaj mam cudowne dzieci, dbam o nie i natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli. Także No i czasami jest takie są dwa pojęcia, dreszcze i drgawki. No jeśli ktoś dostaje drgawkę przy wysokiej temperaturze, wiadomo, że trzeba, tak jak myśmy kiedyś w pogotowiu wrzucili dziecko do rzeki Drawy i to dziecko zostało w ten sposób uratowane, bo było już w drgawkach. Tak wysoka temperatura poszła, a co prawda nas wioska chciała zlinczować, no ale jakiś tam chyba proboszcz powiedział, że <clears throat> miał trochę władzy w tej wsi i powiedział, że podziękujcie, oni uratowali dziecku życie, a nie, że zrobili kuku. Ale to dreszcze, drgawki, powiedzmy sobie. A dreszcze to jest też jeden z elementów, który wprowadza organizm jako program naprawczy, który uruchamia przepływy po prostu. To są moje doświadczenia, moje rozkminy i możesz z tym zgadzać się czy nie, ale do przemyśleń warto to wziąć pod uwagę, bo te dreszcze mają spowodować, żeby te i tętniczki, i żyły, i energetyka, te wszystkie meridiany, prawda, ale również ten układ kanalizacyjny, limfatyczny mózgu, ciała, żeby one działały. Zatem czy jesteś mea culpa, no i czy jesteś godzien, czy jesteś niegodzien. No i kolejne pytanie, które warto, żeby sobie, one są takie zatrzepne troszkę pytania, ale powinny dać do myślenia. Otóż ludzie w swojej takiej trochę bezmyślności idą, powiedzmy systematycznie, w takiej bezmyślności też właśnie idą jakby wykonać rytuał na przykład coniedzielny. I to jest okej. Ja to często jako dziecko odkryłem, zawsze mnie pociągała socjologia, troszkę obserwacja, prawda? Odkryłem, że to ma swoje dobre strony z wielu różnych powodów, że między innymi z tych powodów jest to, że ludziska przynajmniej w sobotę porządnie się wykąpią, no i w niedzielę zakładają czyste ciuchy, prawda? No to już jest duży, duży sukces. A czy z moich obserwacji takich, że kiedy my z małżonką w tym ceremoniale niedzielnym braliśmy udział, no to jako istoty uśmiechnięte i do grasicy jednak mówiące, ja mówiłem, ja Szymon kocham się i zawsze mówiłem, że jestem godzien. Na zasadzie, skoro jestem na wzór i podobieństwo, no to nie będę tutaj się konfliktował. No ale znakomita większość tam po prostu idzie i się nudzi, nie rozumie nawet tego, co tam ten, który prowadzi ceremoniał, te procedury, które są bardzo przemyślane, to tak z ciekawości, no to i tak nie kuma tego wszystkiego i wychodzi właściwie. Ale jest zawsze tam na pewno, a tak przy okazji my jako uśmiechnięci byliśmy trochę dziwnie traktowani, bo takie, no jak to może być dwie mordeczki uśmiechnięte, z czego tu się cieszyć, nie? No ale tak wydawałoby się. No ale można, no to było takie zabawne, jak te dwie twarzyczki uśmiechnięte, no, ale odkryliśmy, że nie tylko my, czasami jest jeszcze kilka osób, jakbyśmy tak powiedzmy policzyli 1000 osób w tym ceremoniale niedzielnym, no to powiedzmy sobie znalazłoby się tam z 20-30 uśmiechniętych na przykład. Na 100 osób powiedzmy 5, 6, czasami 4, 2, ale no oprócz nas mam na myśli.
To tak przy okazji. Zatem, czy jesteś mea culpa i czy jesteś w pokochaniu siebie? To jest taka podstawowe pytanie. I czy jesteś godzien, czy klepiesz to, że nie jesteś godzien? A przecież jesteś na wzór i podobieństwo. No i teraz wróćmy do cholesterolu. Czy masz zły cholesterol? Otóż jedno, to co dawno kiedyś odkryłem, nie wiem, czy gdzieś usłyszałem, czy to mi się rozkminiło jakoś. Otóż ludziska mówią, ja często zadaję pytanie w cztery oczy w gabinecie w szczególności, to pytanie brzmi, czy jesteś osobą wierzącą? I ludzie, no tak, co niedzielę do kościoła chodzę, no ja tak, absolutnie tutaj. Ludzie mylą pewne rzeczy, no ale okej, skoro mają tak zakodowane, prawda, no to jest też okej, no każdy ma prawo do tego. No ale drugie pytanie brzmi, okej, skoro jesteś wierzący, moje pytanie brzmi, ale czy ufasz temu, w którego wierzysz? I tutaj na 100 przypadków, w którym zadałem to pytanie, 99 przypadków jest takim głębokim zastanowieniem się, bowiem jest ograniczeniem swojej wiary, jeśli już tak byśmy mieli do tego w tym kierunku pójść, i łykania na przykład takiej historii, że istnieje takie pojęcie, jak w ogóle, że istnieje, że łykamy to jak kaczka kluskę, <clears throat> Donald Kaczka na przykład, że łykamy to i ludzie mówią, no tak, no tutaj wyszło mi, że mam ogólny, to mam w ogóle za niski, tu za wysoki, prawda, już mam 180, jeszcze muszę tabletku, od razu podpowiem, poniżej 180, poniżej 190, idziesz po równi pochyłej, rozpuszczasz swój organizm, rozpuszczasz mózg. No ale okej. No i teraz jesteś na wzór i podobieństwo, prawda? Masz HD, HDL, LDL, tam oczywiście tam jeszcze w tych HDL-ach i LDL-ach są jeszcze inne frakcje, o czym nie wszyscy wiedzą. Podejrzewam, że nawet Bóg stetoskop, który każe ci czasami jeść te tabletki, bo masz 140, to trzeba jeszcze zbić do zera. No kurka wodna, część naszego organizmu, spora część, to są tłuszcze cholesterolowe. <laughs> Wiesz co? Jeśli pozostajesz w tym, jak mówisz, wierze, to czy ufasz, czy ten, według którego jesteś na wzór i podobieństwo, czy on dałby w tej konstrukcji zły i dobry? Może jest to po prostu jeden służy na przykład do tego, żeby uratować sobie żyły, nieszczelność, żeby miażdżycę, która powstała, jakby wyłagodzić, żeby to nie były takie ostre tam rzeczy, żeby ta krew jednak mogła w miarę płynąć, a nie tutaj rozbijać się i kaleczyć te krwinki czerwone o miażdżycowe, te zwapniowe, takie różne historie. <clears throat> No właśnie. Warto, żebyś sobie ewidentnie zadał to pytanie.
I to pytanie jest bardziej takie zaczepne, czy masz zły cholesterol? Chodzi o to, czy łyknąłeś to i zapomniałeś o tym, że jesteś na wzór i podobieństwo. Zatem pytanie, czy jesteś mea culpa, czy jesteś w pokochaniu siebie? Czy jesteś godzien, czy jesteś na wzór i podobieństwo, czy łyknąłeś to, że masz tam się napierdzielać znowuż po grasicy i mówić dziwne rzeczy. No i czy masz zły cholesterol? Skoro jesteś na wzór i podobieństwo, skoro geniusz cię konstruował, nie wypierdek mamuta, no to muszę sobie powiedzieć, że warto byłoby się nad tym zastanowić. Z cyklu Wolność zdrowotnościowa, z cyklu Bardzo ważne pytania, Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze, do miłego, a tutaj podpowiem jeszcze Centrum Kwantowe, to tam jest o diagnostyce kwantowej, analizie kwantowej, tam jest o samodiagnozie w Centrum Kwantowym. Centrum Mocy to jest przekierowanie na nasze eventy, wydarzenia, te cudowne, fantastyczne, uzdrawiające weekendy z Akademią Wiem, tej naturalnej kliniki zdrowia i obfitości. Biogabinet.eu, tutaj oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, naturoterapię w praktyce, podpowiedzi troszkę cóżeż tam my czynimy, jak pomagamy. Taoria.pl to jest oczywiście nasz sklep internetowy i tutaj coś chciałem jeszcze podpowiedzieć, ale to już chyba wszystko. Baw się dobrze, do miłego.